Ale dzień dobry, witam moich miłych widzów, najmilszych. O kurde, już szalatają, kurde, początek odcinka jest ciemno i szalatają, super. Moi drodzy, nowe informacje, takie, które znowu noobek mi tu płacze i zaraz, zaraz z nim porozmawiamy. Łapeczki zostawcie, subskrybujcie kanał widzowie na dole i dzisiaj się, prawda, bawimy. Dzisiaj musimy pomóc Nubkowi, dlaczego? No bo jak wiecie, w ostatnim odcinku troszkę skiermaszowaliśmy mu domek i poskarżył się. Widział film i każe nam odbudować. No to odbuduję mu ten domek, ale co na dodatek on chce w zamian jeszcze za to, że zniszczyliśmy mu domek zamiast za odbudowanie. On chce, moi mili, żebym... Zaraz, dobra, przeczytajmy. Kurde. Ile? 4? No to chodźcie się bić. Chodźcie się bić, kurde, nie mam łuku. Idę po strzały. Mam strzały? Tu jest lepszy łuk. Są strzały, lecimy. Chodźcie tutaj. Mistrz łukowy. Jezu, kiedy ja z łuku ostatnio... O kurde, ile ich tu jest? 5. Jest. Aj. A zginął, to na hita mam je. Pa. Na hita? Tak? Zginiesz? Nie zginął. O, teraz, o, ale poleciałeś. Ale dostałem hity. Kurde. Pyk. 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 Dostał. Aj. Pyk. Kurde, ten jest nietrafialny. Jak blisko. Patrafiony. Zginął. Wszyscy? Dobra, idziemy spać szybko. I ogarniamy tablicę. Co tam mamy napisane? Dobra, czy ja w ogóle mam różowy pokój wiecznie? Ciągle. Spoko, dobra, chodźmy szybko czytać te informacje piękne. Dzień dobry. Mój domek został zniszczony. Pomocy. Płacę. <laughs> Czy on pewnie napisał płaczę, ale chciał fajnie płacę, to zapłać mi. <laughs> Odbudujesz mi go i wiem, że to wy go zniszczyliście. Oglądałem film. To wam mówiłem. W zamian chcę... Wow, to jest to. W zamian chcę pokój w twoim domku. Tak, pokój jakiś, obojętny jaki. Zbudujesz mi w zamian za to. Ale odbuduj mi dom też. <laughs> No to już się powtarzasz, noobek. Czyli on chce, żebym ja w tym domku zbudował dla niego pokój. Tak. <laughs> Po co mu pokój w moim domu? No dobra, no zbudujemy, no. Niech mu będzie, tylko to trzeba zmyć. O. Najpierw odbudujmy mu dom, po pierwsze, bo jest troszkę, prawda, rozwalony. No troszkę poniosło człowieka, Paliona. I przepraszam. Kujon, co sprzedajesz? Wynajność pod wodą. Nie potrzebuję. Dobra, odbudujmy mu ten dom, aż się smutno na niego patrzy. Kurde, troszkę za bardzo go tutaj, prawda, rozwaliłem. Aż szkoda. Aż szkoda chłopaka, chłopaczka. <laughs> Jaki zniszczony jest ten dom, Boże. Przepraszam. To nie było celowe. <laughs> Jest jakie poniszczone, przepraszam. Tu coś jeszcze? Gdzie tu jeszcze było? Tu? Okej.
Dobra, chyba dobrze. Chyba dobrze odbudowuję, chociaż... O, tutaj ma być dobrze, tu było tak. Tak. O kurde. Tak. Czy z zewnątrz odbudowałem go już? O, tu jest ten. Pyk, pyk. Rusztowanie. O, tu jest największy Armagedon. Dobra, chodźmy najpierw tutaj. Wejdźmy jakby drzwiami. Tu o. O, dobra, jeszcze mamy ten. Jak to ma być? Nie, dobrze robimy, dobra. To zakleimy, to jest wszystko git? Tak, to jest wszystko perfekcyjnie, tylko to. Zamykamy. Oj, <laughs> o, tu też jest nieźle rozwalone. Co ja miałem w głowie? Dobra. Tutaj. Na dół trzeba zaraz zejść jeszcze. Pyk. Teraz górę. Odbudujmy tą górę. Najpierw podłoga. Myk. Tutaj. Tu pozaklejać. I jeszcze sufit cały. O Jezu, ten sufit taki zniszczony. Przepraszam. Ja nie chciałem. To nie było celowe. Dobra, muszę wejść na ten dach, bo drażni. <clears throat> Tu jest rusztowanie. O, jest rusztowanie. Świetnie, wchodzimy po rusztowaniu. Tutaj wszystko trzeba perfekcyjnie odbudować. Jaki mu pokój w ogóle wbudować? Szkoda, że nie mogę z wami porozmawiać, widzowie, żeby się dogadać. Jaki pokój? Pewnie z Dirta będzie chciał, nie? Jakiś małą kubkę mu tam zbuduję. Bo naprawdę nie wiem, co ja mu tam mogę wybudować. Co on może chcieć? Za pokój. W sumie mu to chyba wszystko się spodoba, tak mi się wydaje. Może. Możliwe. Dobra, odbudujmy mu ten dom. Nie, żeby mi nie płakał. O. Bo coś nierówno mi wychodzi, tak szczerze wam powiem. Nie fajnie. No ja dorównam już, niech będzie tak jak jest. O, tak. Niech będzie taki kwadratowy. To jest nieważne. Dajmy pochodnie. Nie, nie mam ich dużo. A żeby się tu nie respiło żaden syf. I myk, lecimy. Czy jeszcze gdzieś wokół jest coś A, tutaj. Jasne, mamy. Czy jeszcze gdzieś wokół jest coś porozwalane? Tu jeszcze rusztowanko. Niepotrzebne. To w ogóle, po co to tu jest? To jest totalnie niepotrzebne. Jakieś łańcuchy. A, jeszcze drabinki. <laughs> Spoko. Dobra, jeszcze kolejny łańcuch. Drabinki. Dobra, wyczyściłem mu dom. No normalnie powinien mnie teraz pocałować po rączkach, okej. Tu musi się trawka zrobić, okej. Coś jeszcze, no chyba nie. Zobaczę jeszcze do góry, czy coś tutaj jest rozwalone. Nie. Tu u góry. O, tu jeszcze. <laughs> Jak wygląda, jakby huragan przyszedł przez ten dom. Dobra, schodzimy na dół, bo tu też... Tu są nierówności. A tam, tu gdzieś są, nie? Nie, tam jest ten. Czemu to jest otwarte? Fajna, fana tajna bazia. On znalazł moją bazę?
<laughs> To jest jakiś żart? To ja, ale super. On znalazł moją bazę. Co za mały kasztan. Czemu on to rozwalił? Czemu to jest rozwalone? Kurde. Ja nie mogę. No i co to jest za tajna baza? To już nie jest tajne. To jest spokój dla nubka teraz. On z tego będzie pewnie korzystał. Dobra, tu jest chociaż naprawione już wszystko, już nie muszę patrzeć. Ich ja nie mogę, nawet nie mam obrazów. Muszę iść po obraz. Muszę to naprawić. No je, <laughs> a wezmę ten. Ale kurde, no bez przesady. Pyk, no. Pyk. Naprawdę? Nic nie mam zrobić. Wezmę to. Okej. Czy mam plan? Tu gdzie są jakby... O, takie pojedyncze. To walniemy taki jeden. I taki. Kurde. Jak to postawić? O, o! I siup. Dobra, mamy to. No, odkrył moją bazę. Skumbaniec mały, no. Nie fajnie. No naprawdę, no. Troszkę mi jest przykro, bo myślałem, że nie tak prędko. No ale dobra, no w sumie to jest cała ściana obrazów, ciężko się nie kapnąć, a on to rozwalał jeszcze, ten nubek. Smutek, smuteczek, kolejne. Dobra, potem mu to naprawię jeszcze. Może jeszcze dzisiaj akurat jak pójdziemy. Dobra, idziemy mu zrobić ten pokój u mnie. Znaczy pokój. Zrobię po prostu pomieszczenie jeszcze, nic nie będę tam żadnych mebli wstawiał, bo ja nie wiem w ogóle <clears throat> jak on chce, żeby to wyglądało. Nie mam totalnie pojęcia. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Nie wiem, co on by chciał. Chociaż jakbym... A jakbym mu coś sprzedać? Bo on chce pokój. Ale pokój to by to nie będzie takie, jakieś takie fajne, taki mały pokój bym mu zrobił, ale jakby mu dać na przykład tajną bazę, tą pod wodą, tą, czekajcie, nie chciałby tej tajnej bazy. No chciałby, kurde, chłop. Patrzcie, tu i by miał wejście, tam tą tajną bazę zmienić na dirtową bazę i wydaje mi się, żeby był uchachany nubek, czy nie? Czy tylko mi się wydaje? Widzowie, ciąg dalszy odcinka, bo kurczę, nie było mnie teraz, musiałem wyjść akurat w trakcie filmu i już jestem. Przyjaciele, stanęliśmy na tym, pamiętam, że szliśmy do tej bazy, już podkładałem parę itemów, ale szliśmy do tej bazy i myślałem, czy mu jej nie sprzedać na przykład. I dam mu taką ofertę, może jeszcze nie wiem, może mu coś sprzedam, może jakiś inny budynek mu sprzedam, a na razie pomyślałem, że zbuduj mu ten pokój, okej, zbudujemy mu pokój. Jaki zwykły z dirta, będzie zadowolony, po prostu będzie pokój, nie powiedział jaki. Będzie pokój i tyle, nie, no, nie, na pewno nie w tajnej bazie. Czemu tu...
Mam idealnie jeden blok. <laughs> Nie wiem, jak to się stało. Idziemy na dół i tworzymy pokój. Tylko <laughs> tutaj, w tym miejscu? Na pewno? Tak tu? A może tu? Pod schodami? O, on będzie mieszkał. O! Będzie mieszkał pod schodami. To jest dobry plan, jak taki, jak Harry Potter. Niech będzie. <clears throat> Tu będzie miał pokój pod schodami. Musi być zadowolony. Nie ma, że nie. I ten pokój będzie taki niski. Będzie miał jeszcze takie dziwne zejście, albo bez zejścia. No dobra, i tak to trzeba na dirt zmienić. To nic nie zmieni. Okej, ale tu nie mogę wyżej już się podkopać. Mogę! Mogę? Mogę? <gasps> Czyli mogę. No i kozacko. No i tu będzie dirt. A mogę jeszcze wyżej? Nie, tu już nie będę mógł, tu już jest glowstone. To już jest zakazane. A nie, tu też nie mogę. Tu też nie mogę. Okej, dobra, jakoś to ogarniemy, widzowie. Tutaj będzie najwyżej dirciok. Dobra, zróbmy jeszcze ten pokój troszkę większy, żeby nie mieszkał już w takim małym, nie, znaczy mieszkał. Czy on tu będzie mieszkał? Nie chcę, żeby tu mieszkał. Ale mu pokój, tak? Nic nie było mówione. Nic nie było mówione o mieszkaniu. Może tu przyjść na przykład, ale mieszkać... Nie, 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 nie. Specjalnie mu tu nie dam łóżka, o. Nie będzie łóżka miał tutaj. Nie będzie miał gdzie spać. Czemu ja to kopię na dół jeszcze? Tu ma być dirt. To jest pokój nubka, widzowie. Jak wszystko z dirta, pięknie. To. Dobra. To trzeba podmienić. Okej. No i tutaj jeszcze. Ten pokój, nie, on będzie taki niski? Bo tu cieknie woda już. Tu już nie mogę nic zrobić. To jest podpokój. Nie powiedział jaki, no. Tu nie mogę dać, no tu jest drewno. Okej. Zrobimy coś takiego. Nie ma co. Nie ma co cudować. Tu zrobimy więcej. A tu jest... Co jest dalej po tym? Nic. No i wybitnie. Każdy jest teraz zadowolony. Tylko co to będzie takie niskie? To będzie takie... Takie? <laughs> Ale pokój mu zrobimy, ho, ho. Nie no, serio, dobra. Zrób tak, żeby nie było może tak smutno. Faktycznie ten schodek na dół jeden. Bo to będzie zbyt niskie. W ten sposób. O, teraz... No teraz będzie miał więcej miejsca, nie? O, co to jest? O Jezu. Nie wiem, co to. Nie mam pojęcia, co to. Tu będzie miał taką podłogę w takim razie. Okej. Bo to znowu trzeba pozmieniać. Kurde, nie mam nożyc, nienawidzę wełny niszczyć. A tu co jest? Aha, dobra, tu już jest skarbiec. Tam już jest skarbiec. Jakiś schodek by... Dobra, nawet nie będzie miał schodka. Będzie miał tak jak ma tu. Niech tak <laughs> zostanie. Wełna, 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 więcej wełny. Jak ten pokój mam zrobić, widzowie? On będzie brzydki, ja wiem. Ja mnie najwyżej mi powie, że brzydki, że mam polepszyć, no. Bo nie wiem, albo mu sprzedam budynek, o i będzie znacznie lepiej. Wtedy też w ogóle będzie magia. Dobra, taki mały pokoik, o. Taki smutki mały pokoik. Tą ściankę jeszcze skopiemy.
I co, i tyle? Nie. Czy tu jeszcze o kurde, co to jest? O nie, gdzie my <laughs> Patrzcie, gdzie my wyszliśmy. Co jest? <laughs> Gdzie my jesteśmy? Nie. Już nawet nie mam dirta. Tu miał być koniec ściany. Dobra, będzie miał ciepło, będzie miał ogrzewanie nawet darmowe, widzowie. No żyć nie umierać, na jego miejscu bym się cieszył. Więcej ziemi. Więcej ziemi. Okej. Tutaj też. Tutaj też. Tutaj też. Tutaj też. No to będzie teraz uciśniony tunel. Pyk. Tu jest góra. Bok. O. O! No i oświetlamy, widzowie, naszą chatkę puchatka. <laughs> Nie wiem, co to jest. Drzwi jeszcze. Myk. Myk, jeszcze ładnie, jakie ładne drzwi będzie miał. Naprawdę, na jego miejscu bym tańczył, widzowie. No pięknie to wygląda. Domek pod... No. No i fajnie, nie? Co ja tu mam mu dać? O, ja wiem, dam mu tu... <laughs> Dam mu książki. Nie wiem gdzie. Tu. O, dam mu tu. Cały rząd. O, i teraz nie widać, że to jest drewno. Pięknie to teraz wygląda, widzowie. Ja, no, piękny domek. Co, pokój Nubka. No i masz swój pokój. Już udekorować to sobie go możesz sam. Zawsze. Noobek. Dasz radę. <laughs> No to jest, nie wiem, na razie mu nie będę tam, pomieszczenie mu zrobiłem. A pokój to już sobie da sam co sobie zechce i gdzie chce. Dałem mu książki, żeby był mądrzejszy, chociaż trochę. Widzowie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego chillowego odcinka dzisiaj. Troszkę porobiliśmy. Łapeczki zostawcie, subskrybujcie kanał tam na dole, trzymajcie się. No i do zobaczenia. Pa, pa.